11 miast i państwa, do których należały. Kousseri. 59% Imperium Kanem Bornu, 19% Kousseri, dziedzictwo kultury Sało, 10,5% Kamerun, 7% Francja, 5% Niemcy. Lublin. 83% Polska, 14% Rosja, 2,5% Austria, 0,7% Adrian Hiffler. Jericho. 38% Jericho, miasto państwo, 10% Izrael, 8,5% Kalifaty Arabskie, 8% Turcja, Imperium Osmańskie, 7,5% Rzym, 6% Bizancjum, 5,5% Sułtanat Mameluków, 4% Persja, 2% Królestwo Jerozolimskie, 2% Egipt, 1,5% Sułtanat Ajubidów, 1,5% Judea, 1% Babilonia, 1% Państwo Seleucydów, 1% Palestyna, 0,6% Wielki Sułtanat Seldżucki, 0,6% Macedonia, 0,6% Wielka Brytania, 0,4% Jordania. Nowy Jork. 67% Stany Zjednoczone, 30% Wielka Brytania, 3% Holandia. Ateny. 32,5% Ateny, 28,5% Bizancjum, 19% Rzym, 13,5% Turcja, Imperium Osmańskie, 7% Macedonia, 6,5% Grecja, 0,1% Adrian Hiffler. Antwerpia. 26% Brabancja, 24,5% Belgia, 19,5% Hiszpania, 19% Austria, 6,5% Burgundia, 2,5% Francja, 2% Holandia, 1% Niemcy, 0,5% Republika Kalwińska. Szczecin. 78,5% Niemcy, 11,5% Szwecja, 10,5% Polska. Ryga. 42% Zakon Kawalerów Mieczowych, 35% Rosja, 11% Szwecja, 7,5% Unia Polsko-Litewska, 4,5% Łotwa, 0,4% Adrian Hiffler. Jaunde. 46% Kamerun, 31% Francja, 22,5% Niemcy. Gdynia. 94% Polska, 6% Adrian Hiffler. Moskwa. 99,7% Rosja, 0,3%.
Polska góra!